Władysław.
Nie szukamy nic w tych domkach tu.
Władysław. Jedź na środek strefy.
Dobra.
Don't hurt me. No more. Tu, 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 tu.
No właśnie, a dlaczego nie gra muzyka w tym samochodzie?
E, rzeczywiście. A może ja wyciszyłem dlatego. Nie, no ale w aucie zawsze grała. Flara poszła z górki. Ale to daleko.
A tu byli, bo drzwi są pootwierane.
Tak jest.
Idziemy na tą górkę, żeby zginąć, zobaczyć jak na, cają się na flarę.
Chodź, gdzie tam? Zaznaczyłem. No tutaj po lewo też jest flara. I to tam już leci.
Tak, no po lewo mówię tam.
Kurde, tam dostaniemy wpierdal.
Może poczekajmy? Nie ginimy od razu.
Może wysiądźmy? Trochę wcześniej niż kurwa w ostatniej chwili.
Nie, tam. Podjedźmy do nich i zróbmy im rozpiździel.
Zwolnij, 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 zwolnij.
Oj tam. Jest daleko. To jest za górką, ty.
No tutaj nie ma jakby tego, nie?
Ja usłyszę ten samochód.
No draw distance tej flary jest zawsze na całą mapę.
Wiem.
Co tak może wyglądać, wiesz. Trzeba patrzeć, czy się przesuwa po niebie szybko. O, leci samolot do zrzutu.
Polo.
Zobaczymy paczkę, czy jest w górze. Nawet są dwa samoloty. To się tutaj odwala. No nie tak daleko.
Oj, zrzuciło, to, to, to tutaj.
Dobra, to wysiądźmy.
No.
Ja mam snajperkę, to nie otwierajcie ognia, dopóki ten.
Dobra. Ja to...
Albo nie zaczną oni strzelać, albo ja nie strzelę. Albo ktoś ze snajperką.
Ja mam S K S-a.
Na celownik ktoś?
Gdzie to leci? Cztery razy.
Dobra.
Rewelacji nie ma, ale zawsze coś.
Dobra, tak tylko żeby nie mieć... Gdzie?
Nigdzie, nigdzie, ja tylko sprawdzałem, jak to działa.
A ja ich widzę chyba.
Masz osiem razy.
No tak, mam ósemę. Oni tego...
Ja muszę podejść trochę.
Gdzie to kurwa jest? Tutaj.
Strefę w ogóle mamy tutaj.
Radzio, czemu tym
Bombki.
To gdzieś tam poleci.
samochodem tam jedziesz? Przy samochodzie tam samochód stoi.
Gdzie to kurwa zniknęło?
W pobliżu. No za, w tych budynkach.
Za domkiem wpadło. Kurwa, centralnie za domek. Dobra.
No bo tam se specjalnie zrzucili.
No to tak randomowo plus minus.
Co robimy?
Dobra, wsiadamy i podjeżdżamy bliżej.
Idziemy, idziemy do tych domów. Tutaj.
Tutaj? No.
To wygląda, że tu nie było nikogo, bo są drzwi.
Oj, Radzio, Radzio.
Bardzo to wygląda.
No tak miało być.
A, to przepraszam. Dobrze, dobrze.
<clears throat> Jeep stoi.
Działałeś jak profesjonalnie?
Pięknie.
Co, co to je było, tak?
No to są te.
Nalot.
Strefa? To ona jest koło nas?
Stref. To jest nalot.
Nalot.
Już się skończył.
Chuj mi te granaty, jak ja nimi nie rzucam nawet.
No podchodzimy.
Grenades.
Ktoś ma jakiegoś celownika lepszego?
Jedziemy tam kurwa do tamtych?
Znowu nalot. To wyjedziecie?
Tak.
Idę.
Ale co tam zbieraj, to ja tam dupie.
<laughs> Fo.
Radek nie chce grać. Tak jak ja nie chciałem w B F A, to tego nie chcę w tą grę grać. Kurwa, gorzej może celować, coś tam mówiłeś, tak?
Nie, ja sobie tam zbierałem, tam i tak wiesz.
A.
Ja przestawiłeś to?
Co mi po trzech tysiącach kurno pocisków, po co mi to?
Radio, ale przestawiłeś te ustawienia?
Nie, nic tam. Raz jest, raz nie ma. O, fajny he- hełm.
Troszki.
Dobra, ja bym na piechę powoli podchodził do tych ziomków. Idziemy?
No, odjebił nas fajnie pewnie. Bo z, z...
Zrzut zaraz przeminął. Tu z tej strony najlepiej spadać.
Kurwa, by się może jakiś mocniejszy, kurwa, celownik przydał. To nic nie ma.
Ale zrzut jest na was praktycznie.
Już wyczyściliście ten hangar? Czy jeszcze coś tam jest w nim?
O!
Jest.
Już po zrzucie. Widzę skrzynkę. Nikogo przy skrzynce nie widzę. Świadcze mnie zjebali stąd tak samo szybko, jak tutaj przylecieli.
Macie jakąś końcówę do tego?
Nic a nic, bida. To jedzie.
Ja.
To ja się tutaj tak czaję.
No i co? Nie ma tam nikogo? Gdzie ten zrzut był?
Nie widzę. Patrzę, nie widzę.
Może spie- mieli jakiś ten. A my w ogóle prawie wychodzimy poza ten strefę.
Tak, tak. Jest gościu.
Ciebie?
Co najmniej jeden.
Jeden czy więcej?
Widziałem jednego tylko. Jest w tym domku na narożniku koło zrzutu.
A gdzie? Mniej więcej?
W domku na narożniku koło zrzutu.
No
Jest, jest.
Na ile?
słychać, że strzela. A gdzie to jest kurwa domek należy?
Wyskoczył jeden za tobą. Radziu, uważaj. Wyskoczył za tobą.
Tu jest u mnie jeden, mam jednego.
Dobra.
Już go nie ma całkiem.
Radziu, przejechałeś go?
Nie.
Gdzie on jest? Jest na, da na górze ciągle.
Za...
Wchodzi na dach. <clears throat>
Nie widzę.
No i którym domku? Niebieski, czerwony?
Ten z takim kominem.
Pokaż. Ten?
Aha, na, sam, na samym dachu?
Kurwa, nie ten. Ten? Ten?
Tak, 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 tak. Wchodził na, na samą górę. Nie wiem, czy w końcu wyjdzie, czy nie.
Iść po niego?
Granata tam przyjdzie.
I zginąć?
A idzie, czekam tam, gdzie on wyjść.
Chodź mi ple... Chodź mi ten. Strzela, strzela tu, strzela. To
We mnie strzela.
Granata, czekaj, idę, granata rzucę.
Radka chyba.
Rzucam. Rzucam pierwszy.
Ale on jest kurwa na dachu? A tu nie da się... Jak on kurwa tam wlazł? A jest, są schody. Jezu mnie! Wchodzę.
To nie...
Kurwa, mam go! Zabity.
Idę, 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 idę.
Dobra.
Dwóch ich było chyba, bo on zginął od razu.
Bardzo dobrze. Dobra, to przejmujemy śmieci. Otwieraj.
<coughs>
Ma jakieś skupy. A R.
Bierz wszystkie najlepsze skopy.
Ma, ma jakąś szóstkę?
Dwa razy skupa.
Dwa razy skopa mu daj.
D.
Trupa będzie bił.
O!
Tur.
Jak czegoś nie chcecie, to ja chętnie wezmę.
Kompensacja. Groza.
E, F. A przed chwilą mówiłeś, że masz wyjebane.
Groza. <laughs>
Ach.
No wyjebane no.
Groza tu jest.
No bierz, bierz, stąd Tak.
Coś chce grozę?
A W M-a znalazłem. Hello.
No, skopik mi wystarczy.
Ba Bartek?
Już za dużo.
O, gdzie? A gdzie?
Tu gdzie ja stoję? No chodź.
Muszę się wyleczyć.
I to zapierdalaj, bo idzie strefka.
A gdzie masz? Gdzie ty jesteś? Czekaj, a tu jesteś.
Pomarańczka. <clears throat> Naprawdę szybko.
O, tak, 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 tak. Coś chce S K S-a za to?
Pojebało cię.
No, siadamy tam do tego samochodu.
Cze, cze, cze. Oj tak, A W M-ku, oj kochany, oj drogi.
Strefę jeszcze mamy, ale zaraz przeskoczy.
Tylko...
O, jest drugi jeep, w razie czego można...
No dobra.
Ej, chyba ten samochód przed chwilą.
Jest muzyka.
No, czy to jest drugi samochód?
Nie wiem. Który jest nasz? Ten jest nasz przecież.
To jest nasz.
No.
Czekaj, gdzieś tu było dziesięć, gdzieś tu było osiem razy ten scope.
Może pod przewiń na sam dół.
A jest. Not enough space. Pojebało.
Pierdol parę rzeczy i tyle.
Mam. Czekaj, też.
Dwie skrzynki z amunicją były. Sorry, były do tego. <clears throat>
<coughs> Chodźmy, chodźmy.
Mhm. Dobra, mam.
No chodźmy, chodźmy, bo kurwa zaraz będziemy ginęli i to nie od strzelania.
Dobra.
W ogóle to jest niesamowite w tej grze, bo my zbieramy, zbieramy, zbieramy i tak giniemy bez sensu.
O. Mam lagi. Pojechaliście beze mnie.
Co? No rzeczywiście.
No.
<laughs> Przecież byłeś w aucie.
Ej, poczekaj, kurwa. No tak, byłem, ale mi się zlagowało i pojawiłem się tam.
No to cofaj. Jest?
Dobra.
Siedzisz?
Tak.
Dobra, masz ikonkę, okej. Idziemy tak na pizdę przez środek, więc się trzymaj.
No ale tam to pierwsze to żeśmy kurwa przegrali tylko przez to, że koleś cheatował, tak? Bo tak to może trochę lepiej.
No tak. Mielibyśmy na, na bank pierwsze miejsce, bo dwóch gości ostatnich, co on odjebał, to byli, wiesz, sami praktycznie.
Zrzut?
O.
My się już nie zatrzymujemy na skawężowanie, bo już rozumiem, każdy wszystko ma.
Ej, wy, wyjebie nas zaraz na te...
A ten zrzut to nie jest to? Nie.
Nie wiem.
Tak, dobra.
To jest stary zrzut.
Jak ktoś chce, to się proszę odezwać.
Nie, dobra. Ja, ja już mam A W M, a jestem szczęśliwy.
A ten zrzut na pewno był już jebany, więc wiecie.
Ja się tylko próbuję ustatkować na środku.
Trzeba by się było gdzieś skitrać, jakieś, jakieś budynki, nie? Albo na górce zostać.
O, coś tu rzut widać.
Tutaj.
Leci pod dachem.
Wchodź na górkę i zobaczymy, czy, czy ten... Czy można ich odjebać.
No tu się nie kitramy?
Co?
To jest bardzo dobre miejsce na kitranie.
To dajesz. Nie wiem, czy iść zobaczyć tam.
Hehe, psych. Biegłeś do szopy.
Kurwa, otwarte miejsce.
O, coś tu mi się wzięło. Amunicja.
Otwieramy było wszystko?
Adrenalina F, kurwa, nota na space.
Nie, wyrwa drzwi po prostu.
Trzeba coś wyjebać. To może adrenalina jest to, co mówię, że ten gość ten.
A, ty, ale on to do buzi wziął, tak jakby wiesz, łeb przechylił do tyłu, żeby połknął.
Jak painkillery też są takie, nie?
To może to kurwa strzyk... Adren... Adrenalinę walisz kurwa do buzi.
No, siknął sobie, siknął sobie pod język, no tak.
Siknął zastrzykałem. Ale to nie mógł, nie mógł wziąć painkillerów?
Szczekawa.
Mógł, no ale cały od razu dostał, nie? Miklery tyle nie dają. Dają mniej więcej później. Będziemy się przejść na tą stronę może rzeczywiście. Może.
No, no bo będzie lipa, nie?
Ale to jest otwarty teren w chuj, to tam dostaniemy w pierdol jak zwykle.
Trzeba było podjechać, bo tam się dymi, ty. No, ja kurwa chyba podejdę, bo dostaniemy w pierdol, ale bez sensu.
Czemu tego nie wziąłem?
No to co, podjeżdżam.
Jak kurwa nota na space? Przecież wyrzuciłem.
Ty, lager, wskakuj.
Kurwa, jebłeś mnie.
Co?
No kurwa, prawie zginąłem. Zajebiście.
Jak zginąłeś? Przecież chodzisz.
Prawie zginąłem.
A.
Się leczę, kurwa.
To jest...
Ej, po co żeś wysiadł z tego samochodu, kurwa?
No, nie podjeżdżamy pod samą krawędź, będą nas jebać zaraz.
Co wy odpierdalacie?
Kurwa. Meusz.
Ja pierdolę. Jak ci mogłem zabrać życie, jak ty jesteś u mnie w drużynie?
Super team, kurwa, jesteśmy, ja pierdolę.
Normalnie.
Ej, cicho, cicho. Jedzie pojazd. sto procent kurwa samochód. Z tyłu, plecy. Tutaj macie pojazd, patrz. F dwa. Do domu, do domu wbiegają.
Ta, wszedł, wszedł.
Ta.
No to...
Dwóch. Chyba widziałem.
Gdzie, gdzie?
Nie wiem.
Piętro? Duży, mały dom?
Mały.
Mały dom. Ten wcześniej. Ten tu.
O, patrzcie tu, gdzie jest bus rzut?
Kurwa, czemu to tak źle pokazuje?
Jest gościu, wchodzi do tego drugiego domu.
Kurwa, nie mogę się położyć, się położyć.
Z tej strony jedzie, jedzie ten jeep.
Ta, okna.
Tam gdzie patrzyliśmy, tam gdzie szliśmy.
Piętro.
Jeep idzie na piątce.
Dobra, spier spierdalamy na tą budyneczki, szybko, do budyneczków. Trzeba...
Na, na piętrze, na, przy kominie.
Na dachu.
Na górze był przy kominie.
Dobra. Jeszcze, ale tu jest dwóch gości tylko chyba, nie?
Co się schował. O, teraz leży se na, tutaj na dole.
Ja patrzę na zrzut.
Dobra.
Bo gościu tutaj jechał.
Teraz jest z tej strony komina.
Rzuca kurwa tymi. Jest na, pół, na pierwszym piętrze.
Jest, jest gościu, idzie do zrzutu.
Ej, tu kurwa jeszcze idą jacyś.
Wysiądzie. Wysiadają, wysiadają, wysiadają. Sprawdza.
Ale tam jeszcze jeden gościu jest, kurwa, za domkami.
Odjebany.
Tu jest koleś, u mnie. O kurwa, idą, dwóch! Zabili mnie.
Tak, tak.
Y, idą od sto siedemdziesiąt.
O. Tak jest, za kamieniem jest.
Jednego skosiłem.
Bartek, możesz mi kurwa pomóc? Nie bardzo. O, już po mnie.
Idę.
Dobra, ja już nie żyję.
No fuck.
O mnie. Idą od sto siedemdziesiąt.
Stój tu.
Kurwa. Tamtego już miałem na tym, na celowniku. sto siedem za kamieniu. A widzę ich.
No na górze, widzisz ich? Na wprost siebie?
Tak, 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 tak.
Tam dwóch. O, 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 tam, tam. O, już cię kurwa.
Lecz się od razu, lecz się od razu.
O,
Ja widziałem, jak żeś dostał, jeszcze za czym żeś zaczął celować w ogóle w niego.
o, o!
O.
Dostałem, oberwałem.
Ale to od innego żeś dostał, chyba jeszcze bardziej z lewej, no właśnie, gdzieś tu.
Tak. Po mnie.
Ale żeśmy kurwa wola, wora dali.
No.
O, mam szóstkę. A tu już tak totalnie padłeś?
Tak.
Wszyscy?
Ja.
Nie, jeszcze jest ten Radek.
No nie, jeszcze raz, z Radkiem
O
Z Radkiem. Ja tam,
jesteś.
kurwa, widzę tam gościa.
Patrz, widzisz, ona wprost masz, Radek, jak się wychylisz,
ja tam czekałem.
Widzę, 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 widzę,
to koleś cię...
Kurwiszon.
widzę, widzę.
A, to...
Dostał.
Dobra, przepraszam. Chciałem tylko pomóc.
Ale mi zajebał. Dwóch gości, tak widzę i tam. Dalej tam grata przypierdolę i się skończy kurwa Dzień Dziecka.
Radku. On ma...
Szkoda, że strefa idzie.
Też ma jakąś dosyć potężną tą snajperę któryś tam.
Ktoś biegł, Radek, nie,
Radek, Radek.
O,
Radek, tak.
Kurwa.
o.
No. Mówię, że ma. Kar, kara ma.
Nie, a chuj. Jak on mnie tak zestrzelił, jak kaczkę jebaną.
Przez ścianę, ty, ścianę, ty. Dostałem, dostałem.
Słychać cię dwa razy.
Przez cały dom, cały dom dostałem.
Ale mi się zdaje, że ty żeś, że ty żeś zginął nie dlatego, że żeś dostał przez ścianę, tylko że, że zginął już ten
Nie, właśnie nie wiem, czy jeszcze
A, no tak, a,
Zeus.
raz, czy już kończymy.
no tak.
<clears throat> Gramy jeszcze raz, czy kończymy?
Dobra, dobra, ja, ja, ja spadam, ja spadam.
Okej.